Matko, zobaczcie, jaka burza, jak rzuca żabami. Chciałam umyć taras, a on się sam myje. Kotki się schowały na e, krzesłach. Uwaga, bo mi tutaj leje. Tak, zobaczcie. Normalnie oberwanie chmury. E, przy tym bardzo silny wiatr. Zobaczcie, jak rzuca. Dopiero co przyszłam z pracy, jest godzina e, siedemnasta trzydzieści, a tu takie jaja. Także zdążyłam przed samą burzą. Zobaczmy, co się dzieje przed domem. Hmm. Moi kochani, witajcie serdecznie. Mamy dzisiaj środę, jest po południu. E, godzina siedemnasta, nawet nie ma jeszcze siedemnastej, a ja mówiłam w pół do szóstej. A tu tak ciemno, słuchajcie, zacina ten deszcz okropnie. E, przywiozłam sobie te szklaneczki, które kupiłam rano, widzieliście w poprzednim vlogu. I chcę je właśnie zaraz umyć, odmoczyć te naklejki. E, Adusiu, a ja nie widzę zakrętki do butelki, kochanie. Gdzie wzięłaś? Jest bardzo ciemno. Wiecie co, byłam dzisiaj w Biedronce, kupiłam Adusi sandałki. Właśnie w namiocie były. Bo wiecie, we wrześniu to jeszcze jest trochę ciepła, więc żeby nie było, że od razu na Adidasy, już wam pokazuję, wzięłam takie sandałki. O, zobaczcie. Takie sandałki, rozmiar trzydzieści jeden, trzydzieści jeden, chyba przecenione z czterdziestu dziewięciu na dwadzieścia pięć złotych. Także mam takie sandałeczki dla Adusi. Nawet fajnie, o, może tak pod światło to nie bardzo, nawet fajnie, że udało mi się takie kupić. Będzie miała do przedszkola, wiecie, tak przejściowo. I jeszcze kupiłam jedną rzecz, bo trzeba kupić dwie rzeczy w namiocie. I ta druga rzecz to jest, słuchajcie, lampka. Lampka podszafkowa. Słuchajcie, pamiętacie, że ja mam zepsute oświetlenie właśnie w kuchni i nie mogę się doprosić tego pana, który robił mi kuchnię, żeby mi ją naprawił, ewentualnie wymienił już nawet za pieniądze, słuchajcie, bo ja nie chcę nic za darmo. Może faktycznie się zamortyzowała i się zepsuła. Jest dyskoteka, a ja tak tego światła bardzo tutaj potrzebuję w kuchni, bo bardzo często tutaj cokolwiek robię, nagrywam i potrzebuję mieć jasno. I wiecie co, dzisiaj na namiocie była lampka właśnie podszafkowa. I już wam pokazuję, jak to wygląda. Ona kosztowała czterdzieści złotych, a ja zapłaciłam za nią dzisiaj dwadzieścia. A wczoraj się zamierzałam na nią, słuchajcie, normalnie w sklepie za cztery dychy. I już ją miałam w rękach, ale mówię, nie, dobra. Dużo pieniędzy może faktycznie będzie w namiocie, albo po prostu naprawimy tą, co jest. Ale posiłkowo to naprawdę jest bardzo fajne.
I zobaczcie moją lampeczkę. O, może tak się troszkę schylę. Lampeczka podszafkowa, zobaczcie, ona jest na magnes. Przykładam ją po prostu, o tutaj, zobaczcie, przykładam sobie, włączymy i pięknie mi oświetla blat. A na blacie instrukcja obsługi tejże właśnie lampki. Boże, jak widać brud i jakieś okruchy. Proszę bardzo, jak będzie mi tu podświetlać. Także taki świetlik. E, może by się w sumie jeszcze przydał jeden. Tak sobie teraz myślę, że może jeszcze jeden, zastanowię się, może jeszcze dokupię jeden. Także będą takie dwa świetliki. A fajne jest to, że nawet, słuchajcie, jakby brakło światła, to ja po prostu ten świetlik mogę sobie wziąć do pokoju i będzie mi rozświetlał pokój. Także taka lampunia, lampeczka, zobaczcie, pięknie doświetla. Nawet można z nią wyjść na zewnątrz, na dwór. Tutaj piszę, że bo on, ładowanie jest, słuchajcie, za pomocą ładowarki, więc y, cały czas pracuje trzy i pół godziny po pełnym naładowaniu. Świetna rzecz, za dwadzieścia złotych, słuchajcie, dwie dychy. Dwie dychy i mam taką piękną lampkę. Chyba się skuszę na jeszcze jedną. No zobaczcie, kochani, no ile leje, pół godziny. Normalnie, słuchajcie, z pola płynie mi rzeka. Wszędzie już stoi woda. A najbardziej zatopione są moje kury. No nieciekawie. Kurczę, a miało być tak fajnie. Taka była piękna pogoda. Tak, Malwinko, tak, śpi się, tak? Śpi się? Ojej. I słuchajcie, no tak miało być ładnie. Ja wiem, że zapowiadali burzę, ale żeby aż takie obfite po opady deszczu. Kurczę, Franek, Franek! Koty wreszcie przyszły, słuchajcie, przyszedł deszcz, to i są kotki. Siedzą sobie teraz na fotelach, na kocyku, tak? Malwiunia! Malwiunia! Ojej! Malwiunia, gdzie masz Franusia? A tu jesteś! A tu jesteś! O matko, jak się leży, tak? Leży się! No. Moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek. Boże, jak to szybko leci. Zobaczcie, prawie weekend. Cieszę się ogromnie. Przygotowałam sobie tutaj, o nie, czy nie wiem, czy widzicie, śmieci. No oprócz szczotki, bo przez przypadek wpadła. Muszę je wynieść do kosza. Rzeczy zabieram oczywiście do pracy. Mam ze sobą, wiecie co, rosołek i makaron, bo ja wczoraj wieczorem ugotowałam. Włożyłam też pojemnik, chcę sobie nazbierać malin. Nie wiem, czy zdążę, bo jest dosyć późno. Nie wiem, ostrości coś nie może złapać telefon. A Dusia pojechała przed chwilą do dentysty z Grześkiem i z ciocią. Bardzo jestem ciekawa, czy uda się usunąć te kawałeczki ząbków.
I czy obejdzie się bez, słuchajcie, traumy, no bo wiecie, jak to jest z tymi dziećmi. Każdy się boi dentysty, a tym bardziej dziecko. Dobrze, lecimy. Ja sobie tylko zmienię butki i jedziemy do, dalej, do Sędziszowa. No i jestem, słuchajcie, w Sędziszowie. Szybciutko się ogarnęłam. Nawet już byłam w sklepie. Zaraz wam pokażę, co kupiłam sobie pysznego na dzisiaj. Na dzisiaj, co ja gadam, głupoty. Boże, mój rosół się wyleje. Oprócz tego, że zobaczcie, stoję na parkingu. Mnóstwo ludzi, mnóstwo ludzi, a ja pracuję, słuchajcie, tam, w tamtym miejscu. I dalej. E, wracając do zakupów, kupiłam sobie takie mm, bez niczego, takie puste, klasyczne wafelki do przechrupania. Mam też sześć sztuk takich cudownych rogaliczków z budyniem. Oczywiście podzielę się z koleżanką. E, tu dla Adusi kupiłam Smartiesy. Czemu to nie wyostrza dzisiaj mi? Poczekajcie. Smartiesy i taką małą czekoladkę. I dla mnie oczywiście do jogurtu, bo mam jogurt w pracy, banana. A wiecie co, jeszcze sobie nazrywałam odrobinkę, odrobinkę malin, że do, też dorzucę sobie właśnie do, do jogurtu naturalnego. No i co? Idę do pracy, kochani. Nie ma na co czekać. Jestem już w domu, jest popołudnie. Co robię? Spodziewam się gości, więc robię na szybko chałkę, bo to chyba się najszybciej, słuchajcie, zrobi. Już przygotowałam ciasto, już wyrobiłam, piekarnik się grzeje, mimo że jest, słuchajcie, trzydzieści stopni na dworze, nie powinnam raczej grzać w domu piekarnikiem, ale czasami trzeba. Zobaczcie, jak mi to fajnie wyszło. Zobaczcie, tu przygotowałam ciasteczka, mam szklaneczki na jakieś piciu, wodę i mam dwie chałki. Tutaj odrobina, mm, Boże, białek, żeby posmarować chałeczki, a w lodówce mam najprawdopodobniej, co ja mam w lodówce oprócz jajek? Mam kruszonkę, którą za chwilę użyję. I często mi się, słuchajcie, zdarza, że ta kruszonka jest przeważnie w lodówce. Ja o niej zapominam i moje chałeczki bardzo często są bez kruszonki, więc działamy. Moi drodzy, smarujemy samym białeczkiem moje piękne chałki. Co jeszcze się dzisiaj u nas działo? Adusia była u dentysty. Słuchajcie, wszystko się pięknie udało. Adusia mówi, że tylko jedna łezka jej poleciała. Pan doktor posmarował żelem znieczulającym czerwonym. Ale zamykaj, bo idzie Franuś. Aduniu! Żelem znieczulającym posmarował dziąsełko w miejscu, gdzie jest resztka ząbka i jednym zamachem, słuchajcie, wyrwał tego korzonka, który się już zresztą troszkę ruszał. I dzięki temu, słuchajcie, jedyneczka pięknie rośnie, jest już w połowie drogi, tak mi się wydaje. Jak mi się uda, Jada pozwoli, to oczywiście Wam pokażę, jaka piękna jedynka i co zostało w miejscu wyrwanego ząbka.
A tu woła, a tu woła kocina. Co kocina chciała, co ty tu robisz? Jest na dworze cieplutko, mój kochany, i idziemy na dwór. Proszę, pan wychodzi. Proszę bardzo. Już? Już wychodzimy. Także w sumie jestem odrobiona. Jeszcze tylko ta, ta chałeczka, żeby się, słuchajcie, upiekła. Yy, I co? Yy, Thermomix jest czyściutki. Słuchajcie, wracając do lodów, bo oczywiście przecież pokazywałam że wam, że robię lody. Pokażę wam, jak wyszły. Wyjmę, słuchajcie, jedną szklankę. Wczoraj tych lodów nie jedliśmy. Yy, chciałam poczęstować gości właśnie tymi lodami jajecznymi. Zobaczcie, tu jest gotowy, gotowy lodzik zapakowany. Zaraz odwrócimy kamerę. Ja już wczoraj próbowałam tego loda i jest, wiecie jaki? Typowy lód jajeczny. Może bym się skłaniała, że faktycznie ta laska wanilii to podała takiego posmaku waniliowego i troszkę mi tego brakuje w tym lodzie. Czyli następnym razem, słuchajcie, muszę zakupić tą laskę wanilii i będzie smak jajeczno-waniliowy, a nie tylko jajeczny. No i jak to wygląda? Rozpakujemy z folii. O, zobaczcie. Piękne, zamrożone lody, idealne do skrobania. I teraz są dwie opcje. Albo będziemy skrobać łyżeczką, albo wyjmę i wrzucę do Thermomixa. W międzyczasie posypujemy kruszonką nasze chałeczki. Dosyć, dosyć obficie, jak widzicie. Bardzo dużo tej kruszonki wychodzi. O, zobaczcie, mnóstwo kruszonki, ale im więcej kruszonki, tym będzie pyszniejsze. Wrzucam do piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na bodajże trzydzieści minut. Szafka otwarta. Troszkę sobie zrobiłam bałaganu w kuchni, ale to nic. Chcę spróbować, jak smakuje ten lodzik. Troszkę mam was wysoko. Jak smakuje ten lodzik jajeczny z um, Lionem. Mm. Bardzo dobre. Mm. Aż mnie zęby bolą, bo to jest dosyć intensywnie rozdrobnione. Mm. Ok, sprzątamy tą kuchnię.
Jeszcze jedna rzecz, kochani, zobaczcie, co dzisiaj Agatka kupiła mi na namiocie Biedronki. To są te potrójne, słuchajcie, takie boksy do przechowywania z szufladkami, dosyć głębokie. I słuchajcie, ja z nich zrobię przetrzymywanie różnych rzeczy i segregację. Zobaczcie, tutaj sobie przykleiłam, przykleiłam, mówię, napisałam na komputerze różne, słuchajcie, rzeczy, które będę przetrzymywać w tych, w tychże boksach, czyli nici, igły, nożyczki, pilniczki, pensetki, mam na myśli też obcinaczki do paznokci, cążki, gumki, guziki, takie gumki recepturki mam na myśli, opaski, spinki i długopisy, kochani, bo ciągle tego szukam. Zaraz sobie tutaj pooklejam i posegreguję wreszcie te rzeczy. Schowam to oczywiście do szafy. Otworzę szafkę i od razu będę widzieć, gdzie co mam. I oczywiście moja rodzina będzie widzieć, gdzie odkładać te rzeczy. Mam nadzieję, że to się uda i przejdzie. Zobaczcie, jaki tu jest Saigon, wszystko i, i nic. E, tutaj jak pięknie mi wyszły te e, pojemniczki na różne pierdołki. Świetnie to wygląda. No to zaczynamy. Opaski, spinki, proszę bardzo. Opaski, wchodzą opaski. Wchodzą, także nie jest źle. O, ta z uszami to tak średnio. I jeszcze jedna czarna. Opaseczki. No ta czarna, ta mi się jakoś nie mieści. Ta z uszami. Okej. Nici, igły. Co prawda mam taki motek, ale on się chyba nie mieści. Teraz się, teraz się mieści. A zaraz zobaczymy, czy tu mamy jeszcze coś, co jest wymagane. O, mam tutaj igły. Dalej gumki, guziki. Gumeczki mam na myśli recepturki.
Tak. Gumeczki. Gumeczki. Mam tutaj taką, też taką gumkę, słuchajcie, na wszelki wypadek, jak trzeba by było coś. I mam też dwa suwaki, także to też powędruje tutaj do przegródki. Wszystko i nic, słuchajcie. Gumeczki. Dobra. Teraz jeżeli chodzi o yy, opaski, spinki, nici, gumki, guziki, nożyczki, długopisy. Długopisów jest tutaj pod dostatkiem, także będą w każdej chwili do skorzystania. Tak, nożyczki, kochani, o to mi chodziło, żebym ja nie szukała tych nożyczek. Proszę bardzo. Jeszcze mam tu gdzieś jeszcze jedne. Nożyczki lądują, pilniczki, pensetki, jakieś różne pilniczki. Ok. E, mam tutaj jeszcze jeden. Co, córeczko?
Co tutaj jest?
Pilniczki, nożyczki, kochanie. Paluszek. Tak, nożyczki.
Tu?
Gumki, guziki, opaski, spinki. Te opaski to niekoniecznie, słuchajcie, bo to mi się nie będzie otwierać.
Mama, ale moja!
Proszę.
To jest moja.
Ja tutaj włożę chyba te gumeczki, takie wiecie, zobaczcie, takie gumeczki.
I
Wszystko co do włosów dla Adusi. Nie ruszaj mi, córuniu, tego. Kochani, nie ruszaj mi.
ja to zasuwam.
Dobrze, dobrze. Tutaj jest taka spinka, ale ona jest do wyrzucenia. Proszę bardzo. Adusiu, jeszcze nie skończyłam. Adunia. Tutaj jest ubranko chyba z Lola, prawda? Bransoletki.
To nie jest ubrany z Lola.
Nie?
Nie.
Co my tu jeszcze mamy? O, spineczki. E, jeszcze tu jest frotka jedna, Adunia. Także tutaj te opaski muszą znaleźć inne miejsce. Odejdź, córciu. Pilniczki. Tu mam taki fajny krem do stóp, to od razu się przyda.
A dasz mi jedną szafkę z tych. Dasz mi jedną szafkę. Daj mi taką jedną.
Nie, nie dam ci, córuniu, bo ona jest tutaj specjalnie kupiona na takie mamusine rzeczy.
Ale mi też jest potrzebna.
To mamusia kupi nowe. Jeszcze bardzo chętnie y, przyda się taka na y, córciu, na bandaże jakieś i na plasterki.
Dla mnie.
Tu mam nici, proszę bardzo. Ale to ekstra wygląda. Zaraz to zaniosę na półeczkę, schowam i nie będzie widoczne gołym okiem.
Mhm. I moi drodzy, zobaczcie, włożyłam to w półeczkę taką, tutaj mam jakieś papierowe rzeczy, które potrzebuję. Tutaj mam te opakowania na dole, Adusia mi tu robi porządki. Jeszcze gdzieś znalazłam frotkę, wrzucam, zamykam. Można panią przeprosić?
Mama, nie to zrobię.
Za chwilę. I zamykamy. Nic nie widać. Mega. Boże, padam, kochani, jestem zmęczona, mam dość, był bardzo gorący dzień. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną, że oglądaliście, że mam nadzieję, że Wam się podobało, oczywiście jak zwykle, kochani. Jak widzicie, nie przewidzi się. Myślałam, że te opaski mi się zmieszczą do tych szufladek, a tu niekoniecznie, także muszę jakiś koszyczek znaleźć na opaski, a to jest tylko kilka, bo Ada ich ma zdecydowanie więcej. Dobrze, kochani, żegnam się z Wami. Do zobaczenia jutro, buziaczki.